Dzień dobry wszystkim, jestem Szpak i to mój Mitsubishi Pajero Sport 2004 roku, benzyna z silnikiem 3.0 V6. Od dawna marzyłem o zakupie terenówki, żeby jeździć do lasu, do gór, jakiś tam off-road. Mam ten samochód przybliżnie około 1 rok i mogę wam powiedzieć, co o nim myślę. Przepraszam za mój akcent, jestem z innego kraju, mieszkam w Polsce od około 4 lat. Bardzo mi podoba się ten kraj i więc jeśli popełniam błędy w wymowie, przepraszam. Obiecuję, że postaram się stopniowo uczyć słów, żeby mówić po polsku lepiej. Naprawdę mi się podoba ten samochód, choć on jest dość stary, ale jest piękny. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem po zakupie auta, to był zakup stalowych felg. Plus opony. Opony są całoroczne, więc można nimi jeździć zarówno jak w mieście, tak i w terenie. Ale jeśli zamierzasz jeździć w trudnym terenie, to potrzebujesz bardziej ekstremalnych opon. Dalej zamontowałem też nowe, wzmocnione tylne sprężyny. Teraz Wam pokażę. Myślę, że widać dobrze. Zrobił to, żeby podnieść samochód, żeby można było postawić opony po dużej 245, 75, 16. I wygląda dobrze. Następnie wymieniłem cały zestaw przedniego zawieszenia, swożni, końcówki drążków kierowniczych. Teraz Wam pokażę. Dwa swożni z lewa i dwa swożni z prawa. Też same i z końcówkami kierowniczymi. Wszystkie. Nowe amortyzatory z przodu i z tyłu. Na samochodzie jest trochę rdzy, ale to nic poważnego. Rama jest w całkiem dobrym stanie. Wszystko można wyczyścić, pomalować i zabezpieczyć antykorozyjnie. Zrobię to przyszłym latem, żeby było ciepło. Teraz pokażę ramę. Ktoś robił tutaj antykorozyjny do mnie. W całym stanie dobrze. Gdzieś tam trzeba pospałować. Chcę też kupić spawarką i zespałować problematyczne miejsca na ramie, na nadwoziu. Dalej, silnik 3.0 V6 benzyna. To jest niezawodny silnik w tych samochodach. Teraz ma przebiegu 347 km. Zrobiłem rozrząd, wymieniłem wszystkie paski, rulki, pomalował termostat, zrobiłem, żeby wyglądał tak pięknie. Dalej wymieniłem świece zapłonowe, przewody i wyczyściłem kolektor dolatowy, żeby było czysto, wszystko było ok, też pomalował, to wygląda no naprawdę pięknie. Napiszcie w komentarzach, jak wygląda silnik na samochodzie 2004 roku, a? No dobrze, tak? To jest tylko początek. Zrobimy razem z wami z go taki naprawdę fajny samochód, na jakim można pojechać daleko, daleko w góry, taki camping, off-road. Dalej później postawimy wyciągarkę z przodu, może i z tyłu. Później może wymienimy opony na taki ekstremalny. Ten samochód to nie jest zakup na jeden miesiąc, to jest na dużo, dużo lat, bo ty naprawiasz go śrub za śrubem po trochu i ten samochód ma taką swoją duszą, tak? Teraz z samochodem wszystko ok, ok, ale jest taki błąd check engine. No to nie jest problema. Check engine pokazuje z sonda na katalizatorze. Zamówiłem sondu, wymienimy i będzie wszystko ok. 347 846 przebiegu. Skrzynia biegów jest automatyczna. Samochód wygląda fajnie w salonie. Takie jest siedzenie. Tutaj z tyłu bagażnik duży, rozłożony. I teraz pojedziemy z wami, protestujemy ten samochód na track off-road. Położyłem do bagażnika taki hijack, położyłem trapy, no i takich, nie pamiętam, jak to po polsku nazywa, wąż albo coś tam tak. Napiszcie w komentarzach, jak to po polsku nazywa, bo zapomniałem. Akumulator, przewody i pojedziemy, jak daje radę w terenie ten samochód. Samochód jest dość łatwy w naprawie, każdy może to zrobić samodzielnie, mając minimum narzędzi. A teraz jedziemy, protestujemy samochód. Let's go!
Oh, hey. Did it hurt like hell, falling through the clouds to be free? Oh, free. It was hard enough for me to fight the storm. Were you hoping that I could keep us both warm? Hearing sirens playing from the start. Hearing sirens playing from the start, from the start, from the start. Hey, hey. Did you hear them sirens playing? Hear them sirens playing from the start.
Przyjechał na trasę off-road pod Warszawą.
Hey,
Tak jest.
hear them sirens playing from the start.
No jakoś to było proste, nie trudne. Pierwsza runda jest ok. Jedziemy dalej. Runda 2. Idziemy dalej. Daje rady nawet na tych całorocznych oponach i nieekstremalnych można jeździć po tych błotach. I to tylko początek. Jedziemy.
Jak pięknie jest wyjechać tylko z terenówką i sam do lasu. Powietrze jest czyste. Fajnie tutaj jest. No daje rady. Wszystko ok. Bo tutaj jest niebezpiecznie, ale po trochu idziemy. Nawet na małych obrotach. Zajebiście. No co, skończymy się tutaj, na górę. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego filmiku. Piszcie w komentarzach, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!